Nie boję się niczego, ale ten człowiek przeraża mnie.
Nie, nie gadam o tym k***ie, dobra? Nie ma go tu, prawda? Zdejmijcie to k***a ze mnie!
Nie jeden drży, myśląc, jakie nieludzkie myśli kryją się w tej głowie. Jakie marzenia o zniszczeniu kolejnych adaptacji.
What's going on, Carnby?
That's what I'm trying to figure out here.
Niestety muszę przyznać, że połączenie gier wideo oraz filmów, no nie jest to związek idealny. Dlatego dzisiaj zaprezentuję Ci najgorsze filmy oparte na grach wideo. Wybór był trudny, oj naprawdę wybór był trudny, ale ta lista powstała przy współpracy z IMDb, więc krótko mówiąc wybrałem 10, a właściwie 13 filmów, o czym się przekonasz na końcu listy. Jest to największy szrot, badziewie, muł, szlam, po prostu większego beznadzieja nie udało mi się znaleźć. Więc zapraszam do oglądania listy najgorszych filmów opartych na grach wideo, ale zanim zacznę odliczanie, pamiętaj o trylogii prawdziwego kinomana. Po pierwsze łapka w górę, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy w tygodniu, więc aby być na bieżąco, aby YouTube poinformował Cię o każdym nowym filmie, naduś dzwonek.
The beginning of the world as we know it. A prophet. March 15th, Earth year 2454. Earth's defenses are threatened.
Na miejscu 10 Wing Commander, nieprzerwana akcja. Taki jest polski tytuł. I co poszło nie tak? No w sumie wszystko powinno się zgadzać, gdyż nawet obsada nie jest najgorsza. Freddie Prinze Jr., Matthew Lillard, Tchéky Karyo, Jurgen Prochnow. Może to nie są gwiazdy światowego formatu klasy A, ale rzeczywiście są dobrzy wyrobnicy, dobrzy aktorzy. I przynajmniej w tym aspekcie powinno się wszystko zgadzać. A tutaj fabuła nie jest interesująca. Akcja toczy się w XXVII wieku. Mamy oczywiście Konfederację Terańską, mamy Imperium Kirati i tak, to jest wszystko to, co fani gry lubią, kochają. Dlaczego postanowili obejrzeć ten film? A tutaj dostaliśmy, chciałbym powiedzieć, dobry, ciekawy film, ale nie, bardzo mi przykro, nie udało się. Nie tym razem. Czy jest to film warty polecenia? Oczywiście, że nie. Jak najbardziej odradzam, naprawdę odradzam. Daruj sobie, już, już, idź, idź zagotuj wodę, popatrz przez 2 godziny, jak ta woda się gotuje. Lepiej to będzie spędzony czas niż oglądanie filmu Wing Commander, nieprzerwana akcja.
Wing Commander.
After 7 months of fighting, the civil war in Shadaloo may have reached the turning point. The capital has just fallen.
Na miejscu dziewiątym film Street Fighter z 1994 roku w roli głównej Jean-Claude Van Damme. Ten film ma ocenę 4,0 i muszę przyznać, widziałem go w kinie. Ja zresztą jestem taki stary, że pamiętam Święta bez Kevina na Polsacie, więc trochę lat to już temu było. Co w tym filmie nie wypaliło? Wszystko. No bo niby na pozór jest wszystko w porządku. Jest Jean-Claude Van Damme, w roli Bisona jest Raul Julia, pojawia się Kylie Minogue, bardzo znana wtedy, ale tak, fabuła, z grą niewiele to ma wspólnego. Jakieś tam namiastki, umówmy się, że są. Jean-Claude Van Damme w roli Guile'a? Nie, oj nie. Większość postaci, o ile nawet częściowo mają się zgadzać i częściowo powiedzmy się zgadzają, ogólnie tego się nie da oglądać. Sceny walki, delikatnie mówiąc, widać, że ten film miał bardzo, bardzo niski budżet, który był cały czas krojony ze względu na to, że były opóźnienia jedne, drugie, trzecie. No i wiadomo, wytwórnia powiedziała, oj nie, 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 dziękuję bardzo, musimy zrobić tak, a nie inaczej. Akcja słaba, bardzo słaba. Aktorstwo, o jacie, niestety nie. Widać, że Raul Julia dopiero co wyszedł ze szpitala, no ale to już był jego ostatni, ostatni film przed śmiercią. Street Fighter, wielka grupa fanów, którzy kochają grę, chodzili na flipery, grali na automatach, na maszynach i dostali takie badziewie, że od niego po prostu można tylko dostać skrętu kiszek.
Now, who wants to go home and who wants to go with me?
Na miejscu ósmym Super Mario Bros. Film z 1993 roku, również ocena 4,0. Jest to film na podstawie bardzo znanej gry, w której idziemy tylko i wyłącznie w prawo, chociaż słyszałem nawet, że Chuck Norris to jedyna osoba na świecie, która przeszła Super Mario Bros. W lewo, więc skoro da się, to oczywiście, oczywiście, że tak, Chuck Norris wszystko potrafi. Aktorsko również i tym razem powinno być dobrze, gdyż Bob Hoskins, John Leguizamo, Dennis Cooper w roli, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, króla Kupy, a na dodatek jeszcze jest Lance Henriksen, więc jak najbardziej potencjał był, oczywiście, że tak. Wszystko się zgadzało, ale fabuła, oj nie, tutaj już było bardzo, bardzo źle. Zarówno Bob Hoskins, jak i John Leguizamo w roli braci Mario nie są przekonywujący. Jedyne co pamiętam, co zapadło rzeczywiście mi w pamięć, to gumbasy. Tak, oczywiście, nawet tak przezywaliśmy się na osiedlu. Ale film nie jest śmieszny, nie jest to dobra ekranizacja gry. Aktorsko, oj, niestety polegli wszyscy. Bardzo, bardzo mi przykro, ale wszyscy polegli. I w tym film nie ma w sobie nic. No, może ewentualnie gumbasy, może gdzieś tam ktoś popatrzy łaskawym okiem na scenografię i powie, okej, w porządku, to wygląda w miarę sensownie. Ale jako całość ten film jest delikatnie mówiąc niezjadliwy, nie da się go w ogóle, w ogóle przyjąć do świadomości i być zadowolonym po obejrzeniu tego filmu. Nie, zdecydowanie odradzam, ale mimo wszystko miejsce ósme, Super Mario Bros.
Super Mario Brothers. This ain't no game.
Na miejscu siódmym z oceną 3,8 ląduje film Double Dragon z 1994 roku. Jest to ekranizacja bardzo popularnej, ale można powiedzieć w tym momencie nawet, że kultowej gry 2D, gdzie mieliśmy dwie postacie, dwóch braci, można powiedzieć czerwonego i niebieskiego, i szliśmy, wiadomo oczywiście, uwolnić dziewczynę. Tak było w założeniu. Tutaj bracia mają medalion i oczywiście lider gangu chce go dla siebie, bo to jest magia, bo to są czary, bo to są moce nieziemskie. Tak można by pomyśleć, co w takim filmie robi Mark Dacascos? Odpowiedź bardzo prosta. Jest to film sztuk walki, a Mark Dacascos jest znany z tego oczywiście, że jest biegłym. Jeżeli chodzi o sztuki walki, wystarczy wymienić film Tylko dla najlepszych, gdzie pokazywał, jak dobrze włada capoeirą. Ale temu filmowi nie pomógł nawet Mark Dacascos. Powiem więcej, Robert Patrick jako Koga Shuko w tym filmie, późniejszy płynny Terminator z drugiej części przygód filmu z Arnoldem Schwarzeneggerem, również jest beznadziejny w każdym aspekcie. Jego fryzura, jego kostium, jego gra aktorska i to, co on sobą prezentuje, nie, to się nie może podobać, to się nie może udać. W tym filmie nie ma nic, naprawdę nic. Nawiązanie do gry praktycznie rzecz biorąc żadne. Aktorstwo? Oj, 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 szkoda o tym mówić. A fabuła? Co? Jaka fabuła? A, że fabuła. Oczywiście, że nie istnieje. Więc bardzo, bardzo mi przykro, ale odradzam. Widziałem ten film w kinie, było to już kilka ładnych lat temu, ale pomimo to film się zestarzał koszmarnie, film się do niczego nie nadaje. Nie, lepiej pograć w starą grę, która była na maszynach, na automatach, dorwać gdzieś jakiś emulator na PlayStation, komputer albo cokolwiek innego i sobie w ten sposób uprzyjemnić czas. A Double Dragon z 94 to jest krótko mówiąc badziewie.
In life, there is beauty and there is terror.
Na miejscu szóstym Street Fighter Legenda Chun-Li, film z 2009 z oceną 3,7. Wstyd powiedzieć, ale reżyserem tego filmu jest Andrzej Bartkowiak. Oczywiście, że tak, dobrze nam znany operator, reżyser m.in. takich filmów jak Romeo musi umrzeć, więc można by pomyśleć, facet zna się na rzecz. Dostaje zadanie może nawet nie trudne, gdyż film z Jean-Claude'em Van Damme był już 15 lat wcześniej. Ma wystartować na nowo franczyzę, serię Street Fightera i dostaje historię Chun-Li i proszę bardzo, jest możliwość zrobienia dobrego filmu. Budżet. Oczywiście, że tak. Budżet jak najbardziej nie najgorszy, bo 18 milionów dolarów na film bez, można powiedzieć, bez gwiazd, to całkiem sporo, ale no właśnie jest ale. Mamy historię Chun-Li, która widzi, jak Bison zabija jej rodziców, no i oczywiście mijają lata, postanawia się zemścić. Brzmi fajnie, prawda? Oczywiście, że tak, brzmi rewelacyjnie, ale to, że tak brzmi, to nic nie oznacza, bo Robin Shou w roli Gena, jak kto woli, który ja go osobiście kojarzę z filmu Mortal Kombat, gdzie tam grał Liu Kanga, wydawałoby się, że będzie wszystko w porządku, ale ani Neal McDonough, który wciela się w rolę Vegi oraz Bisona, ani właśnie Robin Shou, ani pozostali aktorzy nie dali rady. Film nie jest niczym świetnym, nie da tak naprawdę powiedzieć się dobrego słowa na jego temat. No, jedno słowo dobre jest. Plakat wygląda całkiem sensownie, więc jeżeli to cię kręci, to obejrzyj sobie plakat, a jeżeli nie, no to naprawdę odpuść sobie, bo niestety bardzo, bardzo smutno mi to powiedzieć, ale Andrzej Bartkowiak tym razem nie zrobił dobrej roboty. Ciągle uważam, że chociażby Romeo musi umrzeć, czy Exit Wounds, albo Od kołyski aż po grób to są dużo, dużo lepsze filmy niż Street Fighter Legenda Chun-Li. Więc nie, odpuść sobie, popatrz jak rośnie trawa. Naprawdę ciekawsze zajęcie niż ten film.
You will not stop me.
Na miejscu piątym film z 1997 roku Mortal Kombat 2 Unicestwienie. Po ogromnym sukcesie kasowym, no może nie artystycznym, ale kasowym pierwszej części, dwójka była tylko kwestią czasu. Więc twórcy szybko odezwali się do reżysera jedynki Paula W.S. Andersona i mówią: stary, dawaj, kręcimy. A on mówi: nie, dziękuję bardzo, nie jestem zainteresowany. Scenariusz, który macie, jest beznadziejny, nie ma sensu, a poza tym, krótko mówiąc, technicznie ten film nie będzie dobry, nie będzie. To, co chcecie osiągnąć, nie ma takiej możliwości, aby to wyglądało sensownie. Ale za to wrócił wspomniany już wcześniej Liu Kang, czyli Robin Shou. Wróciła w roli Kitany Talisa Soto. Christopher Lambert jako Raiden powiedział: nie, dziękuję bardzo, widzę, co tutaj się święci, nie będę brał udziału w tym przedsięwzięciu, ale za to skaptowali Briana Thompsona, możesz go kojarzyć z roli czarnego charakteru w filmie Cobra z Sylwestrem Stallone sprzed wielu, wielu, wielu lat. On wystąpi w roli Shao Kahna. I jak będziesz oglądać to, to przypomnij sobie taki program na Windowsie 9.5 sprzed 5000 lat, Paint. Tam można było sobie rysować, kreślić, malować. Właśnie efekty specjalne oraz cała scenografia, a także kostiumy wyglądają jak żywcem wyjęte z Painta. Po prostu to jest beznadziejne. Ten film nie ma w sobie nic, nic ciekawego. No, nie bez kozery jest na 79. miejscu pod względem najgorszych filmów świata na liście IMDb. Nic, tylko wziąć i płakać. Panie i panowie, Mortal Kombat z 97 roku to jest zdecydowanie film, który nie możecie oglądać. Odpuść, wyłącz, nie, wyłącz, naprawdę. Tego się nie da oglądać. Nie chcesz oglądać? Oczywiście, że tak. To jest po prostu taki badziew, że no nie wiem, lepiej włączyć chyba Koronę Królów.
Na miejscu czwartym znalazł się film chyba najbardziej płodnego twórcy, jeżeli chodzi o ekranizację gier komputerowych, czyli Uwe Bolla. Mowa oczywiście o filmie Far Cry z 2008 roku. Ocena to 3,1, więc już konkretnie nisko, można by rzec. Til Schweiger w roli Jacka Carvera oraz Udo Kier jako dr Lucas Krieger. Też znane nazwiska. Też można by powiedzieć, aktorzy już sezonowi wiedzą, jak to się je, na czym to wszystko polega. A nie, tutaj nic nie można było zrobić. Z tym filmem naprawdę nie da się nic zrobić. Budżet ogromny, bo aż 30 milionów dolarów. To jest po prostu kolosalne, to są kolosalne pieniądze. To są pieniądze, które można było wydać lepiej. Można wybudować było autostradę, można było postawić szpital, można było zasadzić 2 miliony drzew, albo po prostu można było te pieniądze wziąć i zakopać w ziemi i nie wydawać je na coś takiego, czego nawet się nie da słowami opisać. Ten film, krótko mówiąc, to powinna być parodia samego siebie, ale to jest przestępstwo dla każdego, kto choć raz zagrał w grę Far Cry. Naprawdę, gra jest pełna akcji, dużo się w niej dzieje, pościgi, strzelanki, wszystko jest na temat, wszystko się zgadza, a tutaj się nic nie zgadza. Ten film jest po prostu do niczego, nie nadaje się i zastanawiam się, kto Uwe Bollowi dał pieniądze. I problem jest jeden ten sam. On sam pieniądze ogarnia, sam to organizuje. Mamy chyba w Polsce takiego jednego twórcę, który robi tak samo i jakość filmów jest podobna. Dlatego nie, no szkoda, naprawdę, szkoda czasu. Ten film nie ma w sobie nic wartego obejrzenia. Jeżeli chcesz dobry film z Tilem Schweigerem, obejrzyj sobie Bandytę Macieja Dejczera. Naprawdę, dużo lepiej spędzony czas. A Far Cry z miejsca czwartego to jest, krótko mówiąc, błąd w druku, to jest jakaś pomyłka, to jest, nie wiem co to jest po prostu, to jest pora na trzecie miejsce.
A father, a daughter, a mighty leader. She could mean the end.
Na miejscu trzecim, no w sumie jak się okazuje, kolejny film Uwe Bolla, czyli mojego w tym momencie ulubionego reżysera, bloodrayne z 2005 roku i ocena astronomiczna 2,9. I tutaj w tym momencie zgłupiałem, bo tylko przeczytałem obsadę. Kristanna Loken, to jest Terminatrix z trzeciego filmu z Arnoldem. Michael Madsen, Geraldine Chaplin, Udo Kier, Meat Loaf, Michael Paré, Billy Zane, Michelle Rodriguez, Ben Kingsley. Oni wszyscy są w tym filmie, a ten film jest beznadziejny. Okej, aktorsko się broni. W porządku, aktorsko się broni, ale to wszystko. Nic więcej. Akcja się dzieje w XVIII wieku i nasza wampirzyca postanawia się zemścić na facecie, który zgwałcił jej matkę. Do tego celu łączy siły z zabójcami wampirów. Ale ponieważ ona jest wampirzycą, a oni są zabójcami wampirów i Nie, ja też nie ogarniam tego. W tym filmie nie ma nic. Naprawdę nie ma nic, co byłoby warte wspomnienia. Również kolosalny budżet. 25 milionów dolarów i nawet 4 nie zarobił. Chciałbym powiedzieć, okej, błąd w druku, ale to już jest drugi film Uwe Bolla na tej liście. To już jest drugi błąd w druku i niestety powiem, to nie jest ostatni błąd w druku.
BloodRayne. The adventure begins.
I learned the truth a long time ago.
Na miejscu drugim Alone in the Dark, Wyspa Cienia. W reżyserii zgadłeś oczywiście mojego ulubionego w tym momencie reżysera, czyli Uwe Bolla. Film otrzymuje astronomiczną notę 2,4 na 10. Budżet 20 baniek, oczywiście, że tak, nawet w połowie, a nawet pewnie w 1/4 się nie zwrócił. I zastanawiam się tak samo jak i ty, co tutaj robi Steven Dorff oraz Christian Slater? Jakim cudem oni znaleźli się w tym filmie? Może chodziło o to, że kiedyś Christian Slater potrzebował przewieźć szafkę z pracy do domu, napatoczył się ze swoim vanem Uwe Boll, mówi: ej, ja ci przewiozę, ale słuchaj, gdybym przypadkiem za 15 lat kręcił jakiś film, to wystąpię. Ta, wystąpię. Może to w ten sposób było rozegrane, a może nie, nie mam pojęcia. Fakt jest taki, detektyw, który ma zdolności paranormalne, rozwiązuje powoli zagadkę. No właśnie, rozwiązuje powoli zagadkę. Przecież to brzmi jak jakieś opowiadanie, którego narratorem jest mięsny jeż, mięsny jeż, ty go zjesz, ty go zjesz. To nie ma w ogóle sensu, to nie ma logiki. Tak, oczywiście, że tak. To nie może się zgadzać, to nie może być dobry film. To nie jest dobry film, uwierz mi. Naprawdę, jeżeli nie chcesz mieć wrzodów na żołądku, jeżeli nie chcesz chorować, to przed obejrzeniem tego filmu skonsultuj się ze swoim lokalnym recenzentem, który ci powie, nie oglądaj tego filmu, bo on jest beznadziejny. Tak orzecze lekarz Goździkowej.
Alone in the Dark.
Zanim przedstawię Ci najgorszy badziew, chłam, szrot, film, który do niczego się nie nadaje, trzy wyróżnienia. Filmy, które są tak beznadziejne, że nawet na tak cudaczną listę się nie załapały. Proszę bardzo.
Revenge. We could end all this.
I have to get to the hive.
Hidden. That's what makes him dangerous.
The world.
Hey, this thing kind of reminds me of a disco.
And at the same time, pick up a $10 million prize.
It was a nightmare. It all started a few days ago.
I miano największego badziewiaka, największego szrotu, nagrodę, czyli sierp wbity młotem, otrzymuje House of the Dead, Dom Śmierci z 2003 roku, 2,0 na 10 w reżyserii Uwe Bolla. 12 milionów budżet, czyli jak widać sukcesywnie spadał.
W sumie się nie dziwię, gdyż któż by chciał reżyserowi, który po raz wtóry i po raz kolejny i po raz następny robi coraz gorsze filmy, które nie przynoszą zysków, chciałby dawać pieniądze. I pytanie jest, kto z dobrych aktorów zagra w tym filmie? No niewielu, niewielu. Tak naprawdę Jurgen Prochnow jest rozpoznawalny i to wszystko. No chyba widać, ludzie przekonali się, że Uwe Boll to nie jest dobry reżyser. Nic dziwnego, ten film znalazł się na miejscu 8. najgorszych filmów już nie świata, ale wszechświata, multiversum, bo tego się po prostu nie da oglądać. Jest to swoistego rodzaju tak zwany prequel, czyli to, co dzieje się przed wszystkimi grami z cyklu House of the Dead, ale tutaj się już nic nie zgadza. Naprawdę, o ile przy poprzednich wejściach można było powiedzieć, ok, tutaj jest gra aktorska całkiem sensowna, tutaj może jedna lub dwie rzeczy by się zgadzały, jakbyśmy jedno oko przymknęli, a drugie zamknęli, ale tutaj to jest po prostu, to nie jest błąd w druku, to nie jest błąd, to jest wielbłąd. Nazywam się Wielbłąd Uwe Boll i po prostu dam ci najgorszy z możliwych filmów. Nie będziesz się przy nim fajnie bawił, nie będziesz oglądał z zaciekawieniem, będziesz patrzył z przerażeniem i z zażenowaniem na to badziewie, które ci serwuję, które ci wpycham jak słomę do butów. Masz, jedz i po prostu płacz, bo inaczej o tym filmie po prostu wypowiedzieć się nie da. Na miejscu pierwszym największy syf, chłam, czyli Dom Śmierci, House of the Dead w reżyserii Uwe Bolla.
Back to the House of the Dead.
I jak podoba Ci się dziesiątka, a właściwie trzynastka najgorszych filmów opartych na grach wideo? Zatrważająca, prawda? <laughs> Oczywiście, że tak. Ale czy jest jakiś film na tej liście, który się nie powinien tutaj znaleźć, bo myślisz, nie, on jednak był w miarę sensowny. A z drugiej strony jest jakiś film, którego brakuje. Oczywiście napisz mi jak najbardziej w komentarzu. A ja ze swojej strony dziękuję bardzo. Jeżeli podobało się, to oczywiście nie zapomnij dać suba. Po drugiej stronie masz link do kanału Daily Lincolna. Jest to facet odpowiedzialny za to, aby to wszystko ładnie brzmiało, wyglądało. Krótko mówiąc, facet orkiestra. A my przy okazji kolejnej listy widzimy się za czas jakiś. Cześć!